I said no one has to know what we do. His hands are in my hair, his clothes are in my room, and his voice is a familiar sound.
Witam serdecznie na kolejnym tutorialu. Z tej strony Małgorzata Ossendowska. Zrobimy sobie dzisiaj wazon papierowy z taką ciekawą formą zamykanej przesłony i będzie ona ruchoma, co jest niezwykle efektowne. Ja zrobię ten projekt w wersji z kalendarzem, ale uważam, że bardzo fajnie będzie wyglądał również ze zdjęciami i wtedy powstanie nam taki wyjątkowo inny i zupełnie nowatorski projekt albumu. Do zrobienia tego projektu wykorzystam gotowe projekty na papierach Digi, które będzie można kupić u nas w sklepie. Jest to o tyle uproszczenie, że w zasadzie wystarczy wyciąć, skleić i powstaje gotowy projekt. W pierwszej kolejności wycinam front tego wazonu. Podkleiłam go najpierw na grubszą tekturę, taką dwieście czterdzieści gram, żeby była po prostu sztywniejsza. I przy pomocy narzędzia do wycinania kół wycinam najpierw zewnętrzną część tego wazonu, a następnie środek. No i teraz wycinam już po zewnętrznych liniach. Tam, gdzie oczywiście one są proste, no to wykorzystuję linijkę, pozostałe części wycinam nożyczkami. Teraz kolej na tył tego wazonu. Również naklejam go na grubszą tekturę. Wycinam podobnie jak przód. Z tyłu mamy cały kalendarz całego roku. Teraz weźmiemy się za element tego, ten ruchomy, który będzie składał się z pięciu warstw, a właściwie sześciu, bo szóstą jakby stanowi właśnie te, stanowią te elementy ruchome, które no tak przypominają kształtem trochę tą kiełbaskę. Trzeba je wyciąć z tymi tutaj zaznaczonymi kwadracikami. Jest tych elementów sześć i ja je tutaj wzmocniłam taśmą klejącą w miejscach, w których będą pracować. Natomiast to koło będzie wykończeniem od frontu i zostanie całość umieszczona na wazonie. Do stworzenia tej przesłony potrzebujemy dodatkowo oprócz tych wyciętych już kiełbasek dwa takie arkusze, czyli to jest warstwa druga i warstwa czwarta. Chwytamy za pomocą kleju papier szablonu poza jego jakby obrysem, tak żeby nam się nie przesuwał i żeby udało się bardzo dokładnie wyciąć go wzdłuż tego szablonu. Przepraszam za błędy w numeracji, ale pracowałam na roboczej wersji i wszędzie tam, gdzie były błędy, no to postarałam się dać dodatkowe opisy. Wycinam koło z środka, zdejmuję szablon i to samo robię z warstwą drugą.
Staram się jak najdokładniej wyciąć te dziury, które są tam oznaczone, ponieważ tam będzie działał nasz mechanizm. Również tutaj opisuję sobie, która to warstwa, a jest to warstwa numer dwa. I następnie do tej warstwy, w te dziury, które tutaj przed chwilą wycięliśmy, będziemy wkładać te elementy ruchome, czyli kształtem przypominające kiełbaskę. Wkładamy je tymi takimi końcami kiełbaski w te większe dziury. Natomiast te elementy takie, które wycinaliśmy, takie kwadraciki małe, będziemy łączyć z warstwą numer cztery. No bo tutaj jakby liczymy tą, te kiełbaski jako warstwę numer trzy. Ja je tutaj jeszcze od środka potuszowałam i w tej chwili właśnie w każdą dziurkę dopasowujemy po kolei te kiełbaski. No i to robimy dla każdej dziurki. Bardzo ważne jest, żeby tą kiełbaskę wsadzić dokładnie w tą stronę, w którą tu widzicie. Jeśli włożycie ją odwrotnie, nie będzie Wam działał mechanizm. O, i już działa. Teraz możecie ozdobić sobie tą przesłonę. Ja tutaj sobie użyłam szablonu i tuszowania na brązowo, ale możecie na przykład, nie wiem, zrobić jakieś napisy, cokolwiek wymyślicie. No i właściwie mamy gotowe. Kolejna rzecz to wycięcie warstwy numer jeden i warstwy numer pięć. Warstwa numer pięć, czyli ta tutaj, posiada takie jakby wypustki. Ja je tutaj poobcinałam, ponieważ zamierzam po prostu wykończyć to nieco inaczej, ale możecie to użyć, jeżeli chcecie prościej. Tak jak tu widzicie, nakładam kolejne warstwy na siebie i one tak będą ze sobą połączone. A następnie całość zostanie nałożona na wazon. I teraz musicie sobie ustalić, gdzie chcecie mieć to przesuwanie. I tak by było to wykończone, jeżeli, jeżeli byście chcieli prościej. Czyli tu by było widać właśnie te warstwy i te właśnie elementy, które odcięliśmy przed chwilką. Już Wam tłumaczę, jak należałoby użyć w tej warstwie piątej. Jeśli ich nie odetniecie, to one tu sobie teraz będą wisiały i należy je zawinąć i podkleić od spodu do warstwy numer jeden. Ale wtedy ten bok będzie po prostu widoczny i moim zdaniem nie będzie aż tak ładnie wyglądał. Dlatego ja postaram się jednak wykończyć to nieco inaczej. Na, tu, na tym arkuszu macie tutaj dodatkowo e, takie paseczki, które e, ja użyję właśnie jako element wykańczający e, ten grzbiecik. A zatem wycinamy je. E, najpierw biguję przy pomocy takiej szpilki z okrągłym końcem, a następnie po prostu wycinam nożyczkami. Jest to taki troszkę żmudny proces, ale potem będzie po prostu to bardzo efektownie wyglądało.
Zanim jednak skleimy sobie cały ten mechanizm, jeszcze wytnijmy sobie wykończenie tego przesuwadła i ono będzie tutaj z jednej strony z takim jakby fragmentem wzmacniającym. Przyklejamy do warstwy numer cztery z jednej strony. Przygotowujemy też taki, taką końcóweczkę i przyklejamy ją z drugiej strony. Ja ją tutaj jeszcze pogrubiłam, żeby, żeby ten element był mocniejszy. Docięłam też teraz sześć dystansów, to jest podwójny karton, tak żeby ten nasz mechanizm miał tam swobodną możliwość poruszania się. Zwróćcie uwagę na to, żeby te tekturki nie były po prostu zbyt duże i żeby te, to się wszystko ruszało. Musicie to sobie posprawdzać. I dopiero teraz możemy rozpocząć sklejanie, czyli pierwszą warstwę z piątą i zaczniemy od przyklejenia tych wąskich pasków brzegowych do warstwy pierwszej. Jeśli przygotujecie sobie powierzchnię płaską, jakby którą możecie ubrudzić klejem, to przyklejenie tego będzie bardzo proste, bo wystarczy, tak jak tu widzicie, posmarować klejem powierzchnię z jednej strony, podłożyć te trójkąciki i one właściwie się same przyklejają. No ale do tego potrzebna jest ta powierzchnia, która może być poklejona. Ja mam tutaj szybę, dlatego mogę to swobodnie zrobić. Zanim dokleicie jeszcze ten wąski paseczek, warto by było sobie zmierzyć zakres przesuwania się tego naszego mechanizmu, ponieważ ten paseczek tutaj miałam troszeczkę za długi i potem musiałam go skrócić. No, było to bardzo proste, więc nie stanowi problemu, ale uprzedzam, że on po prostu troszeczkę był za długi. Nie możemy bowiem obkleić dookoła, tylko no właśnie ten zakres ruchu musi gdzieś tam pozostać nieoklejony. Teraz smaruję klejem te dystanse, które wcześniej robiliśmy, bo musimy przykleić warstwę drugą do warstwy pierwszej, żeby ten, unieruchomić nam ten mechanizm. Tu właśnie skracam ten pasek boczny, bo o tyle był za długi. No i jak już uda nam się włożyć w środek ten cały mechanizm, czyli warstwy drugą, trzecią i czwartą, to nakładamy na wierzch warstwę piątą i dopiero zaginamy z powrotem z tej strony te trójkąciki od bocznego brzegowego paseczka i przyklejamy je do warstwy piątej. Mam nadzieję, że się nie pogubiliście w tych warstwach, ale no wszystko pokazuję, więc mam nadzieję, że jest to proste.
Już za chwileczkę przykleimy warstwę szóstą, wykańczającą i przykrywającą nam cały ten mechanizm. Tuszuję teraz boczki, tam gdzie będą one widoczne, żeby może troszkę ciekawiej wyglądały. No i już teraz smaruję od dołu cały mechanizm, czyli tą warstwę pierwszą i będę ją przyklejać do naszego wazonu. Jeszcze tutaj bardzo dokładnie staram się te brzegi posmarować klejem, żeby one się wszystkie ładnie przykleiły. I przyklejamy, zwracając uwagę na to, w którym miejscu chcemy mieć to przesuwanie mechanizmu. Ja zrobiłam sobie z prawej strony, czyli od góry w dół, ale możecie to zrobić w dowolnym miejscu, tam gdzie Wam pasuje. Teraz smaruję drugą część, czyli wierzch, i będę przyklejała już szóstą warstwę, czyli tą ozdobną. Ta szósta warstwa ozdobna jest nieco większa od całego mechanizmu, co jest zabiegiem celowym i wygląda naprawdę dobrze. Jest to niewielka różnica i całkowicie fajnie się sprawdza. No i mamy to. Front jest gotowy. Możemy go teraz oczywiście ozdobić jakimiś maskami, jakimiś dodatkowymi rzeczami. Na koniec pewnie będziemy to ozdabiać kwiatami i jeszcze jakimiś tekturkami, ale czeka nas w tej chwili jeszcze zrobienie całego wazonu i bierzemy się za boczki. Ja tu się troszeczkę pośpieszyłam, podkleiłam cał-, te boki pod całą tekturę, a lepiej byłoby podkleić tylko te paski samego brzegu. Natomiast te wycinane teraz trójkąciki powinny zostać z pojedynczego papieru, bo miałam tu po prostu problem potem troszeczkę je podkleić. Dało się, ale byłoby lepiej, gdyby to była pojedyncza warstwa. Dodatkowy problem, jaki wtedy powstał, to grubość papieru, no ale poradziłam sobie z tym, tak jak widzicie, w środek dałam wzmocnienie. Zrobiłam dwa takie elementy i teraz jeszcze muszę właśnie uzupełnić wysokość papieru, więc podwójną warstwę tutaj doklejam. Wycinałam to na oko, więc tutaj już niepotrzebny jest szablon do tego. Gdybyście podklejali pojedynczą warstwą te trójkąciki, no to nie byłoby to prawdopodobnie w ogóle potrzebne. Te boki będą naklejane na tył, a na nie na wierzch pójdzie front. Ale zanim to wszystko skleimy, to jeszcze potuszuję sobie brzegi. No i tutaj, jak widzicie, już właśnie będę przyklejać teraz front. Także mamy gotowy właściwie wazon, który tak oto się prezentuje. Mam nadzieję, że się Wam podoba. No ale jeszcze nie robiliśmy tutaj tego spodu całego, więc teraz właśnie zrobimy sobie ten spód. Dzięki niemu cała konstrukcja będzie bardziej stabilna. Potrzebujemy do, w tym celu dwa elementy, które są do siebie bardzo podobne, nieco różnią się wielkością. One są już tutaj rozrysowane, wystarczy je przebigować wzdłuż wszystkich wewnętrznych linii, a następnie wyciąć po obrysie, poskładać, posklejać I jak już będą dwa takie elementy, to skleić je razem. Tak powinno wyglądać to finałowo. I to samo robimy z drugim. I kiedy już są dwa elementy, to ja jeszcze je tutaj tuszuję, a następnie jeden do drugiego sklejam, tworząc taki podeścik. Cały nasz wazon idealnie wchodzi w ten podeścik, nawet ma troszeczkę luzu po prawej i lewej stronie. I od spodu jeszcze przygotowujemy taką pięciomilimetrową grubą tekturę, sklejając kilka fragmentów razem. Uzupełniamy, podklejamy papierem ozdobnym i gotowe. Kolejna czynność, jaką robimy, to przygotowujemy karty. I tutaj użyłam tektury dwieście czterdzieści oklejonej z dwóch stron papierem Digi z kalendarium całego roku. Jest tych kart sześć i one są, i pierwsze pół roku jest z jednej strony i drugie pół roku z drugiej strony, ale może być w tym miejscu, mogą być zdjęcia i tych kart spokojnie wejdzie Wam dwanaście do tej grubości wazonu. Natomiast ponieważ ja planuję jeszcze przyozdobić go w specyficzny sposób, no to po prostu zostawiłam więcej miejsca. No ale to zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Podstawowy projekt właściwie jest gotowy z fajnym efektem wow. A skoro to jest wazon, to wypadałoby zrobić kwiaty. I oto pomysł, jaki mam na kwiaty do tego wazonu. Będą to kwiaty w postaci ramek. I tutaj będziemy mogli sobie wstawić jakieś napisy motywujące albo zdjęcia swoich najbliższych. Na przykład jeśli pracujemy w biurze i mamy ochotę mieć na biurku taki zestawik, który jest jednocześnie praktyczny, ale też sentymentalny. Daj znać, czy podoba Ci się taki pomysł i czy wydaje Ci się praktyczny. A jeśli tak, to czy masz ochotę taki sobie wykonać, żeby przez cały rok cieszyć się towarzystwem swoich najbliższych w otoczeniu własnej pracy. Jak widzisz, jest to niezwykle prosty sposób na umieszczenie tych kwiatów ramkowych w wazonie. Można je swobodnie przemieszczać, zamieniać. One są dwustronne, a, tak, a więc z tamtej strony od tyłu również można zamieścić jakieś motywujące napisy, na przykład, żeby koleżanka na biurku obok również miło spędzała czas patrząc na niego od tyłu.
Do tak przygotowanego projektu wystarczy teraz dobrać odpowiednie okazję, bo on może świetnie się sprawdzić jako kalendarz na biurko w pracy, ale także w naszej pracowni. Może też być fantastycznym prezentem. Jak widzicie, zmieści raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych zdjęć, a licząc drugą stronę to jeszcze kolejne pięć. To może być fantastyczny również prezent na przykład dla dziadków ze zdjęciami całej rodziny wraz z wnukami. Wystarczy go teraz dowolnie ozdobić. Pominęłam ten proces, ponieważ no, jest to sprawa indywidualna i pewnie każdy z Was zrobi to tak, jak lubi i w takiej kolorystyce, jak lubi. Jak widzicie, dodałam napis Home. Kwiaty są zdejmowane, żeby można je było z czasem wymienić. I ogólnie cały projekt jest tak przygotowany, że mogę za rok wymienić karty i będę miała kalendarz na kolejny rok. Mogę wymienić całą kompozycję, bo jest ona na magnes, co jest rozwiązaniem wielce praktycznym. Teraz już bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną byliście podczas tego tutorialu. Mam nadzieję, że Wam się na tyle projekt spodobał, że zechcecie wykonać podobny według własnego uznania. Daj znać, czy Ci się projekt spodobał, bo jestem bardzo ciekawa. Do usłyszenia!